Słuchajcie, zawsze marzyłem o tym, żeby otworzyć takiego iPoda Nano, nawet używanego, bo nigdy sobie go nie kupiłem. W dwa tysiące piątym roku nawet nie wiedziałem, że istnieje. Używałem wtedy H T C Wizard, więc dzisiaj po dwudziestu latach od premiery, więc zobaczcie, jakie to są fajne napisy. jeden giga dwieście czterdzieści <laughs> utworów. Tu jest jabłko, tu jest takie duże jabłko i otwiera się go tak do boku. Zobaczcie. W środku mamy coś takiego. Enterek też jest zainteresowany. O, jest i iPod. Fajny, co Leo? Uwaga. I teraz patrz, tutaj, Leo, są jakieś... Co tu jest? A, jakieś płytki. W środku mamy coś takiego. Mamy też jakiś przewód. Nie wiem, czy to fabryczny. Chyba nie, bo w tamtym czasie takich nie było. Tu mamy jakąś gwarancję z jakimś takim śmiesznym hologramem. Jest numer seryjny. A, on jest, zobaczcie, kupiony w dwa tysiące szóstym roku. Tu jest jakaś płytka. O, jakieś instrukcje. Po hiszpańsku. Inicio rapido. O, mówiłem, że to nie kabel fabryczny. Fabryczny wygląda inaczej. dwadzieścia lat ma ten sprzęt. Tak wygląda sam sprzęt. Oczywiście on jest używany, ale nie wiem, jak się to wyciąga stąd. Sposób jest prosty. Naciskam i wychodzi. O, i mamy. Niestety, tak jak widzicie, sprzęt jest porysowany dość, ale fajny klimat ma. O, nawet działa. Powiem Wam, że taki, takie opakowanie dzisiaj robi wrażenie, a co dopiero w dwa tysiące piątym roku, jak ktoś go kupował.